Halo.
Chciałam.
Tu któremu będziesz dawać?
Proszę. Widzicie, ej.
A jak im to dawać tego kwiatka? Nie widzą. Musisz im dać do pyszczka. Czy zjedzą? A, coś chyba niesmakowity jest ten kwiatuszek. Spróbuj innemu dać.
O, on chciał. Chciał, tylko o, on chce. Tata, on chciał.
Który?
O ten.
Ten chciał?
Nie ten.
Ten
Taki mój ulubiony.
<laughs> ulubiony, bo zjadł to kwiatuszka.
Trochę zjadł.
Nie bardzo im to smakuje, wiesz? One bardziej chyba inne. O. Co lizaki?
Ej, zapomnij, co mnie polizać.
A boisz się?
Boję się, że mnie ugryź.
N- nie ugryzą cię, sprawdź. Tutaj daj, popatrz. Tu jakie są lizaki. No nie bój się. Dalej musisz rączkę dać, bo tak nie dosięgną. Czy tylko moją? No. Pokaż.
Nie mów.
Pokaż.
<laughs> Lisiuś. <laughs> Ej, ej. <laughs> Jesteś Lisiuś, spokojnie. Kocham cię. <laughs> Ej, ej. <laughs>